Trochę prześwietla, ale to najlepsze ustawienie. Więc teraz robię sobie masaż gua sha, bo dawno nie robiłam. A dzisiaj sobie robię taki trochę self-care day, bo zabieram też siebie na randkę, na kawę. Bo też nigdzie dawno sama nie wychodziłam. I uważam, że co jakiś czas powinno sobie robić takie, wiecie, jakieś małe przyjemności. To dobrze wpływa na psychikę. Patrzę się przed siebie, bo tak mam lustro. Jakby każdy lubi gdzieś wychodzić, więc po co mamy czekać, aż ktoś nas zaprosi, jak przecież możemy iść sami ze sobą. Własne towarzystwo to najlepsze towarzystwo. No, kto cię lepiej zrozumie niż ty sam. Chyba sobie wezmę jakąś książkę. Wczoraj skończyłam czytać Moc przyciągania pieniądza, jakoś tak. Chwilę. Dokładnie tak. <laughs> Leży na półce. To jest Josepha Murphy'ego. No i tak jak <laughs> mówi tytuł o przyciąganiu pieniędzy, relacji z pieniądzem, jaki wpływ nasze słowa mają na nasze życie, na naszą sytuację finansową, pracę i w ogóle. I bardzo fajne, polecam. Nie wiem, czy chcecie, żebym się bardziej i temat rozwodziła. Joseph Murphy. Zauważyłam, że w swoich książkach podaje pewne zagadnienie i bardziej się skupia na przykładach, na ludziach, których zna, którzy właśnie doświadczyli takiej sytuacji. No, zazwyczaj po prostu podaje jakieś sytuacje z życia codziennego ludzi. To jest bardzo fajne, bo nie wiem, możesz być w podobnej sytuacji do kogoś i już od razu masz rozwiązanie. No, fajnie, że to jest takie praktyczne.
Teraz mam zamiar czytać książkę Five O'Clock Club, jakoś tak to szło. Do końca, no nie wiem, co tam się w środku znajduje. Sama nazwa wskazuje, że chodzi o piątą rano, wstawanie wcześnie, jakieś nawyki i jaki to ma wpływ na nasze życie. I właśnie ja teraz wakacje staram się wstawać wcześnie. Będą w ciągu roku też, bo do szkoły, ale teraz tak wiecie, sama z siebie dla siebie. I pilnować tych zdrowych nawyków. Może tam znajdę jeszcze coś ciekawego albo więcej motywacji do robienia tego. <laughs> Jakieś upewnienie, że to, co robię, ma sens. To napisał chyba jakiś milioner, miliarder, nie wiem, który właśnie wstając tak rano i mając jakąś tam rutynę, no miało to ogromny wpływ na jego życie, karierę i wszystko.
A nie żeby się teraz stresować, że nie gotuję i że sobie i o to tu chodzi.
Wzięłam z tą książkę. Niedawno wróciłam. Teraz lecę robić skincare i może jakąś maseczkę nałożę. Jeszcze nie wiem w sumie, co obejrzę, bo mam ochotę. Kupiłam chipsy. Wiem, że dzisiaj sobie robię taki self-care day. Pamiętajcie, że self-care to nie jest tylko skincare, workout i itp., tylko też właśnie balans. Ale śmiesznie powiedział workout. <laughs> Podoba mi się mój dzisiejszy look. Z tego koczka, taki ulizany, jak na balet. A?
<laughs> Dobra, postawię tutaj. Dobra, tak, powiem sobie. To są bardziej w sumie chrupki z soczewicy, a nie takie chipsy, chipsy. To są moje ulubione. Chyba obejrzę Harry'ego Pottera, albo dalej Bridgertonów, bo zaczęłam drugi raz. <laughs> I no nie wiem, nie wiem. Ale mam ochotę, wiecie, sobie się tak położyć w łóżku z taką maseczką, z umytą twarzą już, w piżamce, z chipsami i filmem. To będzie takie... <laughs> No ładnie ci wyglądam, nie powiem, nie powiem. Samo uwielbienie. Jezu, i też zrobiłam takie super fotki na Instagrama i mam teraz taki super fit i skończyłam montować mój poprzedni filmik, który planuję jutro wstawić, czyli no pewnie kiedy ten już <laughs> pewnie już jest na kanale, <laughs> więc zapraszam. No super się czuję. <laughs> Wyglądam tym śmiesznie. Trochę ciężko się w tym je, cokolwiek mówi. Więc chyba najpierw poczekam, <laughs> aż będę mogła to zdjąć i dopiero potem coś obejrzę. Może teraz zobaczę Pinteresta czy coś.
For once that particular wager is placed,
Piję teraz herbatkę różaną, zaparzoną z ususzonych liści róży. Na to przeuroczo, z łyżką miodu w moim nowym, cudownym kubeczku. Kocham gośćki. Widzicie to? Pycha. Cudowne. Zaraz idę jeszcze z psem na wieczorny, taki nocny już spacer ostatni i idę spać. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyniosłeś z tego filmiku albo po prostu miło spędziłeś czas. I miłego dnia, dobrej nocy. Buziaki!